Bracie, wszyscy gadają o stabilnym związku, ale nikt ci nie powie, że dziś związek to nie bajka o miłości, tylko emocjonalny kontrakt z ryzykiem w tle. Więc posłuchaj. Oto pięć zasad, które odróżniają faceta, który ma kontrolę, od faceta, którego życie zaraz się rozpieprzy w sądzie rodzinnym. Pierwsza zasada. Zachowaj ramę. Nigdy nie oddawaj steru. Kobieta nie szanuje mężczyzny, którym może sterować emocjami. Nie reaguj na każde „nie kochasz mnie już”. To test. Nie zaproszenie do dyskusji. Druga zasada. Nie bądź dostępny 24 na 7. Kobiety szanują mężczyzn, którzy mają swój świat. Pasję, cel, coś własnego. Jak tylko staniesz się jej na zawołanie, przestajesz być nagrodą, a stajesz się tapetą. Brak czasu to najlepszy filtr. Trzecia zasada. Nie dziel się wszystkim. Szczerość to piękne słowo, które potrafi zabić autorytet. Nie każda myśl i każdy problem muszą być tematem rozmowy. Zaufanie tak, wylewność nie. Facet, który wylewa emocje jak nastolatek, traci szacunek. Czwarta zasada. Testuj lojalność w ciszy. Nie wtedy, gdy wszystko gra, tylko gdy coś się sypie. Zobacz, jak się zachowuje, gdy nie błyszczysz, gdy masz trudniejszy czas. Bo wtedy wychodzi prawda. Czy jest z tobą, czy z twoim statusem. Piąta zasada. Nie buduj związku na nadziei. Nie na „może się zmieni”. Nie na „bo to miłość życia”. Związek to układ, dwa światy, dwa interesy, dwa charaktery. Im szybciej zrozumiesz, że kobieta nie jest aniołem, tylko człowiekiem z własnym celem, tym większe masz szanse na spokój i równowagę. Bo stabilny związek nie polega na tym, żeby się kochać do grobowej deski, tylko żeby się szanować, wiedząc dokładnie, kim jesteście. Reszta to bajki z Instagrama.